Go.
Falnego.
No, bo to jest falne.
No dobra, nie, no nie pytam się, nie, co ty, fajnie, nie.
XP, XP. Który masz już level?
9. A ty?
Ja prawie 10.
Wow. Ja też prawie 10.
Ej, szkoda, że się nie dostaję za kopanie kobla w levelu.
Jest! 10.
Co nie?
10 już mam. Prawie 11. Bo redstone'a sobie kopałem. I to twojego.
A
I to twojego.
ja mam dirta, który jest podejrzany.
Du, du, du. <clears throat> Matko.
Zaś mi się klawiatura zbloczyła.
<laughs> O, tu jest jakieś coś.
Jeżeli dobrze myślę, to powinieneś być gdzieś... Ja wiem.
Nie mogłeś tego zamurować, nie? Nie chciało się. Ty byś ogóra chciał, ja? Ty byś chciał ogóra, nie? No.
Ogórki Zdzisława?
Tun, tury, tury, tun, tun. Z ciebie 4 jest 5. Chcę oglądać twoje uda. Jutro będę niewyżyty. Bum, bar, bar, pam, pam, bar, bar, pam. O, czemu ty tam zawinąłeś? Co? A czemu? A co, podobają ci się ogórki Zdzisława, nie?
Ej, gdzie idziesz?
Ja ci tylko rozświetliłem.
Nie, a ja ci gwiznąłem węgiel.
No i co?
I już mam 11.
Ja już mam 2 staki, więc wiesz.
Już mam 11 level.
Ja mam 2 staki, a ja mam 11, ale...
A ja mam 12 żelaza. Jestem koksu.
A ja nie wiem. Ja mam dużo redstone'a.
O kurde.
Staki 21. Mam 7 żelaza.
Chciałem powiedzieć 6:30, o Boże.
W pół do 17.
No, ale mi chodzi, bo zobaczyłem 7 i przyszło mi do głowy, że 7.
Wiem, ja też tak niekiedy mówię. Uff. Ej, a to budujemy dzisiaj w tym odcinku dom, czy się pozbieramy na...
Nie, w tym odcinku będę musiał się zastanowić, jak zamaskować moje cheaty.
Aha. Nie wiem, nie wiem. Och.
Jesteś głodny?
Nie.
To dobrze.
A czemu? O co chodzi?
Nie.
Aha, w grze!
No.
Tak, tak, tak. Mam 4 tylko te.
To czekaj.
Matko.
Proszę. Nakarmiono The Querwest.
<laughs> Matko.
No co, no jestem rozsądnym człowiekiem, pomagam ubogim.
Ja jestem ubogi.
No nie, no mówisz, że no, nakarmiłem cię.
Ale ja nie jestem ubogi.
Tak se to tłumacz, widzowie znają prawdę.
Chyba o tobie.
Nie, o mnie to już dawno znali.
O tobie znają wszystko.
Czyli?
Nic, nic. Tak co mówię dla siebie, wiesz. Dobra, wychodzimy, bo diaxy nie znaleźliśmy, a mi się kończy kilof.
To powiedz, zaraz ci dorobię.
To dorób już, żelazny najlepiej. No.
Nie, dam ci drewno po prostu.
Gdzie ty jesteś?
Dostałeś drewno.
Wow, lawa.
Cieszysz się?
Uważaj na siebie, bo tam lawa jest.
Klaudek.
No, uważaj na siebie, bo u ciebie jest lawa.
Dostałeś drewno?
Co? Dostałem, dostałem. Tylko szkoda, że ty wziąłeś workbench, ale ja już do tego się nie...
No dałem ci drewno, żebyś miał workbencha też.
Fajnie, dzięki. Nie musiałeś.
Coś mnie fascynuje ta lawa. Coś tam chyba będzie. Albo jednak nie. Cześć!
Cześć, nie bij. Dobra, jedziemy.
Klaudek, otwórz okienko.
Dobra. Dzień dobry.
Cześć.
Ja jestem dalej, hehe. Wyścig.
Teraz będzie kto będzie dalej.
Nie wiem, co ty.
Robimy wyścig szczurów.
Trzeba znaleźć diaxy chyba, albo... Nie wiem, poza nagraniami będziemy na pewno musieli zbierać... Co właśnie? Z czego będziemy robić dom?
Z drewna i z kobla. I z liści.
Nie, tylko nie z kobla.
No miało być jak... Dobra, to z drewna i liści.
Dobra.
Rezi Play Games again.
Z Heo. World.
Patrz, co mamy, mamy kanion.
Diaxy?
Kanion.
Kanion? Kaniony?
Tam z twojej strony będzie złoto. Tam jest, tam. Czekaj, ja zabuduję wodę.
Fuck you back. Ja do lawy wpadnę. Nie ma tu lawy chyba. Dobra, ja oświecam wszystkich ubogich. Dobra, ja już oświeciłem to co, ja będę zbierał złoto.
Pozdrawiamy mamę Wierzgonia.
Kogo?
Wierzgonia.
Kto to?
<laughs> Rezi. Remigiusz Wierzgoń.
Aha. Wiesz, że ja bym się śmiał jakby ten...
Jest, jest, jest.
Diaks?
No.
Gdzie?
To nie jeden.
Wow, będziemy mieli na kilof.
Dostałem achievementa.
Mogę jednego?
Ale się expy posypały.
Mogę jednego.
Nie, znajdź se.
Też ci tak powiem.
<laughs>
Pamiętasz, jak mieliśmy nagrywać ten coś w stylu to, co Husiek i SKKF?
No.
No, wtedy ci powiedziałem, że też ci tak powiem. I co powiedziałem, he? <laughs> Nie, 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 ratuj, tepaj! Matko boska.
Prędki jesteś. Czekaj, tepnę cię.
No i wiesz, że wszystko w dupę.
O, shit!
Odkurzają w twoim pokoju?
Czekaj.
Pada, ała.
Jest, dobrze, że jest jeszcze taka komenda.
Matko, tyle żelaza.
TP here.
Tyle węgla. Ej, ścitujemy czy zostawiamy to? Nie no, zostawiamy, nie?
Czekaj.
Co ty, tego będzie dużo, dobra.
Czekaj, już ci... O kurde, wyczerpuje się miejsce na dysku.
No to dobra, to już tutaj się pożegnamy chyba, nie?
No to pa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No, komentujcie.